Dzień dobry. Miło mi gościć w Państwa domach. Zapraszam na porcję wspomnień sprzed lat. A dziś w programie spotkanie z Edwardem Hulewiczem i jego obietnicami. Edward Hulewicz gościł w Szczecinku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku na zaproszenie Zrzeszenia T A I.
A teraz cóż, chyba zaprosimy przedmuszlę.
Na, tak, <laughs> przedmuszlę, na niedzielną relację, tak, tak.
Przedmuszlę koncertową. Zobaczmy, jak szalał Hulewicz i nasz reporter.
Dziękujemy Państwu.
Dobranoc.
Dobranoc.
Edward Hulewicz.
Płynie Wisła, płynie od najdalszych stron. Kupię ci gościniec, gdy zostaniesz mą dziewczyną. Kupię ci gościniec, gdy zostaniesz mą. Pamiętamy? Na zielonej wierzbie rosną gruszki dwie. Zerwę je dla ciebie, gdy pokochasz mnie, dziewczyno. Zerwę je dla ciebie, gdy pokochasz mnie. Błyszczą fale rzeki, na dnie złoty piach. Z piasku bicz ukręcę, gdy mi powiesz tak, dziewczyno. Z piasku bicz ukręcę, gdy mi powiesz tak. Świcę złotym batem i pojadę w świat. Sprzęgnę cztery wiatry, gdy mi serce dasz, dziewczyno. Sprzęgnę cztery wiatry, gdy mi serce dasz. Ale ty mnie nie chcesz, nie chcesz nawet znać. Pewnie zamiast serca zwykły kamień masz, dziewczyno. Pewnie zamiast serca Kamień masz. Inna mnie polubi bez obietnic, bo lepszy w garści wróbel niż gołąbków stos na dachu, gdy się zwiąże ślubem. Wnet zrozumiesz to, dziewczyno, gdy się zwiąże ślubem. Wnet zrozumiesz, wnet zrozumiesz to. Nie zachodź słoneczko! Proszę Państwa, korzystając ze spotkania z Państwem, chciałbym złożyć Państwu najserdeczniejsze, najlepsze życzenia pogody przede wszystkim. A pomoże mi w tym piosenka, którą specjalnie na tę okazję przygotowałem, a która właśnie nosi tytuł, wszyscy być może z koncertu życzeń pamiętają, Serdeczne? Głośniej! Tak jest, serdeczne życzenia. Są w życiu dobre, jasne dni, są w życiu takie właśnie dni, że wszystko uśmiechnięte i ładne i odświętne tak, że słów ci brak. Przez miasto dobrze wtedy iść, przez miasto uroczyste dziś. Więc pośpiesz się, nie zwlekaj, bo już na ciebie czeka ktoś, kochany ktoś. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost. Niech twoje marzenia doznają spełnienia, wszystkim wrogom twym na złość. Niech zginą kłopoty, przepadną zmartwienia, niech ci sprzyja dobry los. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. Są w życiu dobre, jasne dni. Dzień taki mamy właśnie Spójrz w oczy, weź za ręce, czy trzeba czegoś więcej, by szczęśliwym być. Za oknem świat mały tak i ćwierka sobie, a ja przejęty niesłychanie, chcę uczcić swym ćwierkaniem ten od śmierci dzień. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost. Niech twoje marzenia doznają spełnienia wszystkim wrogom tym na złość. Niech giną kłopoty, przepadną zmartwienia, niech ci sprzyja dobry los. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost. Niech twoje marzenia doznają spełnienia wszystkim wrogom tym na złość. Niech zginą kłopoty, przepadną zmartwienia, niech ci sprzyja dobry los. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost. La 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 la. La. Do widzenia! La la. Edward.
Dziś w Szczecinku, dziś w Szczecinku wielka gwiazda Edward Hulewicz.
Dziękuję.
Znamy wszystkich, znamy wszystkie pana piosenki, a przede wszystkim znamy pana z piosenki Obietnice. Ja mówię my, mając na myśli troszeczkę starsze y, pokolenie. I tak, i tak troszeczkę powiem przewrotnie.
Średnie, nie przesadzajmy, średnie.
Naobiecywał pan wtedy, naobiecywał i, i znikł pan z polskiej sceny. Dlaczego? Co się z panem działo?
E, tak jest, istotnie. Gdzieś tak, mówiąc patetycznie, w apogeum mojej działalności artystycznej wyjechałem e, za granicę, dlatego że po prostu dostałem bardzo dobry kontakt do U S A. Poza tym troszeczkę, troszeczkę tutaj byłem w konflikcie właściwie z moją psychiką, psychiką człowieka skromnego, jakiegoś takiego e, spokojnego, z rozgłosem, z hałasem wokół mojej osoby. To troszeczkę mnie jakoś tak, e, trochę tak mi to e, u, e, czyniło mnie człowiekiem, określmy tak, niewolnym. Pojechałem, byłem tam wiele lat, e, przez wiele lat w ten sposób mogłem, że tak powiem, e, realizować, tam zarobiwszy troszkę pieniędzy, realizować moje hobby, które mam, w moim przypadku to już nie tylko hobby, to już, już wręcz choroba. E, realizować te hobby, które polega na tym, że ja E, pasjami. Od, e, lubię e, odwiedzać, zwiedzać miejsca e, e, głośne historycznie. Egipt, Grecja, te, te tereny dla mnie są, mogę śmiało powiedzieć, nie przesadzając, są ziemią świętą. Ja to dosłownie dreszczę, ja dostałem wysypki, kiedy chodzę po tym, po tych, e, po tych miejscach, gdzie każdy kamień krzyczy historią. No i może troszeczkę przesadzam, ale to jest kwestia mojej nadwrażliwości, jakiejś mojej, e, mojej, mojego ukochania historii starożytnej szczególnie.
Tak, i właśnie y, to hobby zwa- zaważyło, że przestał pan tutaj być słyszany w Polsce.
Tak jest, tam byłem o wiele, wiele lat. Wprawdzie przyjechałem, przyjeżdżałem co jakiś czas na bardzo krótko, po to, żeby znowu wyjechać i znowu jeździć po, tych, po tym świecie, zwiedzać e, te kraje. Ale teraz już zdecydowałem się przyjechać na stałe, e, mając nadzieję, że znajdę może jakieś swoje miejsce w polskiej kulturze rozrywkowej. Tym bardziej, że ja uważam, że w Polsce jest jakaś taka dziwna sytuacja, troszeczkę inna niż na świecie. Mianowicie jest bardzo duża podaż muzyki młodzieżowej z jednej strony skali, a więc heavy metalu, rapu i różne takie. Z drugiej strony skali taka prosta, łatwa, lekka, przyjemna, nieprzyjemna, nie wiem czy przyjemna dla niektórych, muzyka disco polo. Nie ma muzyki środka, autentycznie nie ma muzyki dla naszego pokolenia średniego. Ja uznałem, że to trzeba wypełnić i myślę, że ja między innymi znajdę miejsce w tym, w tym właśnie miejscu.
Czy pobyt za granicą zaowocował powstaniem jakichś przebojów, ciekawych piosenek?
Tak jest, tak jest. Między innymi e, te piosenki, te przeboje, które, no przeboje, być może one staną się przebojami, e, zamieściłem w mojej płycie, którą nagrałem e, po przyjeździe bezpośrednio. E, ta płyta e, w dwóch fazach powstaje. W pierwszej, e, w tej fazie ona ukazała się już na rynku w postaci kasety, już jest do kupienia na rynku. A pod jesień mam zamiar wydać tę samą, ten sam, ten sam materiał na e, e, kompakcie. Tam to jest piosenka taka w połowie wspomnieniowa, gdzie wszystkie moje e, największe przeboje nagrałem e, w współczesnych, nowoczesnych rytmach, a połowa to są zupełnie nowe piosenki, które skomponowałem, napisałem teksty. Mam nadzieję, że one może tam będą się podobać.
Dziś śpiewał pan w Szczecinku, z tego co wiemy, jeszcze będzie pan dziś śpiewał w Kołobrzegu.
Tak jest.
Gdzie w ciągu tego lata będzie można jeszcze pana zobaczyć, posłuchać?
E, właściwie taki mój przyjaciel, z którym kiedyś miałem e, da, dawnymi czasy współpracować, pan Janusz Pietrzykowski, namówił mnie do no, odwiedzenia teraz Wybrzeża i jeżdżę po wszystkich największych miastach. Śpiewam między innymi Kołobrzeg, Mielno, e, w miejscowościach wczasowych, Ustronie Morskie, dzisiaj w Kołobrzegu właśnie.
I będę przez tydzień czasu tutaj, codziennie w innej miejscowości. Ogromnie przyjemna publiczność, bardzo mi tam łączy na poły to z pracą, z pracą i z wypoczynkiem, bo to jest szalenie e, przyjemnie się pracuje, tym bardziej, że jest tak, tak sympatyczna publiczność jak tutaj u was w Szczecinku. To szalenie sympatyczna, z prawdziwą przyjemnością dzisiaj śpiewałem dla nich. Ile?
Dzi- dziś rozpoczął pan koncert swoim super przebojem Obietnice. Znów pan naobiecywał. Czy tym razem ta obietnica będzie dotrzymana?
Będzie naturalnie. To o jakiej pan mówi to obietnicy?
No ja myślę, ja mówię o tej obietnicy, że pan już pozostanie i będzie pan nadal tu śpiewał dla nas.
Tak jest. Zdecydowałem się na to, iż pozostanę w kraju przez dłuższy czas i będę się starał coraz bardziej przypominać polskiej publiczności.
A prywatnie Edward Hulewicz, jaki jest?
A, skromny, raczej skromny, spokojny, cichy, ale być może to jest niekonsekwencją, że ja wyjechałem, żeby tutaj o mnie zapomniano, ale wracam do tej piosenki, ponieważ mimo wszystko kocham śpiewać, kocham muzykę i bez tego nie daje się mi żyć. Mu, po prostu potrzebuję tego.
Proszę Państwa, na razie, pły-, na razie kaseta, a na jesień płyta. Edward Hulewicz obiecywał i tym razem obietnicy dotrzyma. Będziemy trzymać za słowo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie Państwa.
Dziękujemy.
Ile ma lat, nie lato z radiem miły, weszła zwyczajny świat, szare dni. Urodził ją Cegliński zalew i żart i spodobała się. Miała fart. Cały kraj paskudę śledził i znał. Potworek, wielka gwiazda i szał. Szokuje nas, emocje budzi jak nikt. Ten lata z radiem, super hit. Uwaga!
Na dziś to już wszystko. Na kolejne archiwizje zapraszam już w poniedziałek. Pragnę również zaprosić na naszą stronę w w w kropka t v zachód kropka p l i na naszego Facebooka. Do zobaczenia.